Sekretariat komendanta Pawła Uwiały.
Komenda Miejska Jaworzno, słucham?
Dzień dobry pani. Mam pytanie co do komendanta i jego zastępców. Czy mogę się dowiedzieć, ilu ma zastępców komendant oficjalnych?
No jednego zastępcę, proszę pana.
Jednego. Pan Więcek.
Dokładnie.
Tak. Pan naczelnik Szczerba to też zastępuje komendanta?
Z kim mam przyjemność, proszę mi powiedzieć?
No najpierw proszę mi odpowiedzieć na pytanie, zaraz pani powiem.
Proszę pana, zależy w jakiej sprawie pan był, bo jeżeli w sprawie związanej, tak jak tutaj prewencja, to jak najbardziej może tak.
Bo widzi pani, jeżeli ja się umawiam z komendantem, tak, w poniedziałki, przychodzę w poniedziałek do komendanta, pan naczelnik Szczerba się pojawia zamiast komendanta, to znaczy, że komendant ma więcej niż jednego zastępcę.
Tak, tak. W zależności w jakiej sprawie pan przyszedł, bo to też jest dość istotne, tak?
No właśnie, chciałem rozmawiać z komendantem i pojawia się naczelnik.
No widocznie, no nie wiem, no tak.
Widocznie komendant nie przyszedł. I ani zastępca nie przyszedł. Pojawił się jakiś policjant, który na pewno nie był komendantem ani pierwszym zastępcą komendanta. Czy ja byłem dobrze obsłużony któryś z poniedziałków? To się chciałem dowiedzieć.
A z kim mam przyjemność? Może w ten sposób.
Rafał Stępniak?
Tak, to pan w poniedziałek zeszły bodajże był z komendantem Więckiem na spotkaniu, tak? Dobrze ja kojarzę?
Bo to jest pierwszy zastępca komendanta.
Tak. Mhm.
Właśnie, do niego zwracacie się jak komendant?
Komendant, dokładnie.
Komendant, do niego mówicie tak samo jak do pana Pawła Uwiały komendant.
Oczywiście.
Właśnie, to proszę mi powiedzieć, to dlaczego komendant Więcek przyjął mnie w umundurowaniu szeregowego policjanta? Bez oznaczeń na pagonach i żadnych oznaczeń. Komendant Więcek miał tylko napisane P. Więcek, był w niebieskim ubraniu, a na pagonach nie miał nic. Pusto, czysto, można powiedzieć. Te pagony były zakryte taką szmatką specjalną, dopasowaną do tych pagonów, żeby nie było widać.
Proszę pana, no szczerze powiem, ja się nie przyglądam, jak jest ubrany komendant, tudzież inni ludzie tu chodzący, bo mnie to najmniej interesuje.
Właśnie.
Ja tutaj mam inne rzeczy do wykonania, także no bardzo przepraszam, ale pod tym kątem no <laughs> ja nie umiem panu odpowiedzieć, tak?
Aha. No dobrze.
W jakiej sprawie pan dzwoni dokładnie, proszę mi powiedzieć?
No teraz to się okazuje, że w kilku już. Chciałem zapytać o zastępców. Jednym z tych zastępców był szeregowy Więcek. Bo ja tak to rozumiem, tak ja go postrzegam. Zobaczyłem przed panią w internecie, jak wygląda umundurowanie pana Więcka. Trochę ładniejsze jest. Na pagonach miał to oznaczenie nadkomisarza, jak pamiętam. Prawda?
Co dokładnie chciałby pan, nie wiem, umówić? Nie wiem, nie mam pojęcia, w jakiej sprawie pan dzwoni.
Czy policjant ze stopniem może używać munduru bez stopni?
Proszę pana, nie wiem, ja się na tym nie znam, ale mogę połączyć z osobą kompetentną, tak?
No właśnie. A na przykład kto by na takie pytanie mi odpowiedział? Bo to są, widzi pani, ciekawe rzeczy.
A na przykład naczelnik Szczerba.
Naczelnik Szczerba. A jakby mi pani podała końcówkę do pana naczelnika Szczerby? Jakby...
Ale ja pana mogę przełączyć jak najbardziej, także proszę poczekać, ja już przełączę, dobrze?
Tak, ale wie pani, gdyby... Ale chwilę, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, sekundka, bo jeszcze nie mówię.
Aha, wyłączyło się. Dobra, ja wam tą wytnę ten kawałek. Długo czekałem, zanim pykło. Nie zostałem przełączony. Ta pani wyjątkowo chyba już nie chciała ze mną rozmawiać, dlatego nie chciała mnie już słuchać, dlatego pyk, przełączenie załatwiło sprawę. Ciekawa sytuacja. Umawiacie się z komendantem, przychodzi szeregowy Więcek. Mówi, że jest komendantem. Ja patrzę na niego, szeregowy. <laughs> To było tak, że ja się go pytam, jaki pan ma stopień? Coś takiego mi powiedział w takim znaczeniu. Ślepy pan jest? Nie widzisz pan? <laughs> Patrzę jeszcze raz na te pagony, przykryte taką właśnie szmatką. Zgaduj zgadula, jaki on ma stopień. Widzę, jaki ma stopień. No proszę. <laughs> Wiecie, zamiast komendant Więcek powiedzieć, wie pan, dzisiaj mam taki mundur, gdzie na pagonach nie widać, kim jestem, ale jestem nadkomisarzem, to jestem pierwszym zastępcą komendanta, właściwie proszę się do mnie nie zwracać, komendancie. Tylko niech pan nie patrzy na mundur, bo mundur to tak jakby nie mój. W piątek będzie odebranie sztandaru, Bóg, honor, ojczyzna na rynku w Jaworznie, będę miał inny mundur. Także jest mundur i mundur. O panu Więcku to już będzie gruby temat, to już wam opowiem, bo się z nim spotkałem. Nie wiem, czy wam zaspoilerować, że znowu chciał mnie wyrzucić, ale tam, dobra. Patrzcie się, jeżeli ja się umawiam z komendantem, a komendant mówi, proszę mnie zastąpić i zastępuje go naczelnik, <laughs> to ja się umówiłem na rozmowę z naczelnikiem, a nie z komendantem. O. I niech mi tu kitów nie wciskają, że to jest to samo jak pierwszy zastępca komendanta i to jest to samo co komendant. Nie. Bo ten człowiek jest podległy komendantowi. Tak, a pan naczelnik to już jest pracownikiem, a za to wszystko odpowiada komendant. Za działania prędzej czy później odpowiada komendant. Ja bym się chciał umówić z komendantem. Pan komendant przysyła pana Szczerbę i mówi, że to jest komendant, zastępuje komendanta. I to tak można, słuchajcie, nigdy nie zobaczyć komendanta, tak? Bo pan komendant może wysyłać cały czas naczelników i nazywać, że pełni dyżury w poniedziałki dla ludności. I można sobie przyjść i porozmawiać z komendantem. Powinien mieć takie krzesełko, wyjść sobie na zewnątrz, reszta pracy go nie interesuje w tym momencie, on ma czekać na rozmówców. Na rozmówców, to jest dobre. Tu się okazuje, że pan komendant ma taki obowiązek rozmawiać z ludźmi. <laughs> Się okazuje, że ma inne zajęcia. Właśnie. To jest służba mundurowa, słuchajcie, w takim stopniu. To jest taka precyzja, można powiedzieć, wykonania, perfekcjonizm. Jak się umawiasz na godzinę, to na godzinę. Że jak masz wykonać czynność, to wykonujesz czynność. Masz wykonać czynność ścielenia łóżka, to masz to zrobić najlepiej jak potrafisz, a jak nie, to łóżko sio, no nie?
I to jest to, że właśnie w tych służbach mundurowych to każą ci wziąć szczoteczkę do zębów i ci pokazują jeszcze tu. I do tego jest potrzebna szczoteczka do zębów. I wreszcie on ci pokaże jeszcze tu, a ty już mówisz, to jest wyczyszczone. Nie. Od nowa całość. I jedziesz od nowa właśnie. Widzicie, to jest służba mundurowa. I w służbie mundurowej komendant nasz z Jaworzna i też inni komendanci zawarli umowę społeczną z nami, że ich obowiązkiem jest rozmawiać. Nie pisać, nie, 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 a rozmawiać. To jest już człowiek z człowiekiem. A ja miałem taki przypadek, że przyszedłem na rozmowę, a szeregowy Więcek, nadinspektor, mówi tak, że pisać, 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 a ja mówię rozmawiać, a on pisać, więc umówiłem się na rozmowę, żeby usłyszeć pisać, pisać, tak. Ale jak mówię, o panu Więcku będzie. Co to jest? To jest <laughs> nieetyczność, to jest raz. To nie jest prawe, bo jakby to było prawe, czy ja bym to przegrał w sądzie, że się miałem widzieć z komendantem, a nie widziałem się z komendantem, jeszcze mi wmawiają na miejscu, że to jest to samo. To, że napisane jest, że komendant przyjmuje w poniedziałki, to pozostałoby tylko i wyłącznie napisanym. Więc każdy, kto by sobie przeczytał taką instrukcję, <laughs> to by zawsze przegrywał. No nie? <laughs> Tak. Tak. Tutaj jest sprawa wygrana już z moim komendantem. On tego nie wygra, że podstawił mi szeregowego Więcka i naczelnika Szczerbę, to jest naczelnik prewencji, jeszcze z naczelnikiem był drugi naczelnik z kryminalnej. To jest tak, jakby komendant powiedział, że on ma inne obowiązki, wtedy zadzwonił do dwóch naczelników i mówi tak, słuchajcie, co wy tam robicie teraz? Oni mówią, mamy swoje obowiązki. To zaprzestać swoich obowiązków, w poniedziałek o godzinie we dwójkę macie się stawić i porozmawiać z panem Stępniakiem. To jest teraz wasz obowiązek. Oni mówią, przecież my nie musimy tego robić, ale co będziemy robić właściwie tak? Będziecie mnie zastępować. Komendanta? Tak, komendanta będziecie zastępować we dwójkę. A jeden nie wystarczy? Mówię dwóch to dwóch właśnie. <laughs> Po co dwóch? Po co komendant wystawia dwóch innych, jak ma tylko jednego zastępcę? To jest raz, to już widzicie, to już jest wpadka. Wpadka, tak. Bo skoro ma jednego zastępcę, to nie ma dwóch zastępców. Więc jeżeli to wiecie o tym i nagle przed wami się pojawia dwóch panów i mówi, że to jest to samo, że tak może być, że dwóch panów się <laughs> będzie spotykało. Jak ty wiesz, że zastępca jest tylko jeden i to nie jest komendant, to zgadnij sobie, czy to jest prawe, sprawiedliwe, etyczne. Tak. A po co komendant wysłał dwóch? To była okazja mi się przyjrzeć, tak. Jeden pan jest naczelnikiem kryminalnej, a wiecie, jak się już jest takim naczelnikiem kryminalnej, to trochę wiecie o przesłuchaniach policyjnych i takich różnych. Więc ten pan był po to, żeby zrobić mój profil, tak.
Bo oni robią profile po to, żeby z nich korzystać. Na przykład, że tutaj wyszło mi, że ten pan jest szalony lekko. Dobrze. No to teraz to idzie potem do komendanta, no i co tam zobaczyłeś, panie naczelniku kryminalnej? A, proszę nie brać tego pana poważnie, wie pan, tak, i kolejny jakiś wariat oszołom, czepia się nie wiadomo o co, po prostu nie da się chłopu przemówić do rozumu, że on myśli, że on wszystkie rozumy zjadł, że on to ma to prawo, no wie pan, panie komendancie, cóż można powiedzieć, myśli, że dobrze robi, jakby się tak robi. To taki może być też profil, a może być też profil inny, że <laughs> panie komendancie, wielkie zagrożenie, <laughs> proszę się z nim nie spotykać. O, też może być takie. Albo może być tak, że panie komendancie, wie pan co, jednak ten człowiek dobrze mówi, nie, że się pan z nim spotka, albo niech pan do niego sam zadzwoni, bo to, widzi pan, to co on mówi, to jednak ma sens. I tutaj widzi pan, komendancie, upieranie się, że pan wygra z nim proces cywilny jakiś, to jest mało prawdopodobne, więc jak pan nie chce zaszkodzić swojej karierze komendanta, bo proszę też pamiętać, komendancie, że jest pan w stopniu doktora, to jest nauka już, nauka. Komendant doktor historii. Panie komendancie, historia pana rozliczy. Albo pan robi słusznie, że się pan nie chce spotykać i pan mnie unika, albo pan robi odwrotnie. Ujawnia pan swoje szaleństwo, bo jak ktoś do pana mówi prawdę, to pan też ma zrozumieć tę prawdę i zobaczyć, czy to służy, co bardziej służy. Jeżeli to służy, czyli to posłuży historycznie do przodu, czyli jeżeli po takiej rozmowie pan komendant zaczyna działać w kierunku tego, żeby pewna wiedza stała się powszechną wiedzą, nową wiedzą, odmienioną wiedzą, obróconą wiedzą wprost dosłownie. Tak, więc w analogii, gdybym był takim Kopernikiem, przyszedł do pana komendanta, pana Uwijały, miałby dwa wyjścia, bo jeżeli byśmy rozmawiali na takie tematy, co wokół czego się kręci, pan komendant mówi: Koperniku, zwariowałeś. Albo mówi tak: Koperniku, ta twoja koncepcja, którą głosisz, ma sens. I teraz widzę, że im wcześniej ona zaczyna działać, bo ja wiem, że wszyscy tego jeszcze nie rozumieją, tak? Bo pan, panie Koperniku, zrozumiał pierwszy. Potem będzie drugi, trzeci, czwarty, piąty, następni. Że jestem komendantem, mam władzę, mam kontakty i inne takie rzeczy. Jeżeli faktycznie to jest tak, jak pan mówi, bo też mogę sobie sprawdzić, mogę to też przemyśleć, zrozumieć, właśnie, porozmawiać, przypomnieć sobie, tak? Ta nauka jest niczym innym jak przypominaniem sobie o człowieku. Właśnie. Jesteśmy już gotowi do tego, żeby wiedzieć, kim naprawdę jesteśmy jako ja. I tutaj widzicie, pan komendant mógłby wiele zmienić, bo zadzwoniłby pod taki numer, pod siaki numer, a potem by się to rozniosło i słuchajcie, mamy nowy świat. I tutaj bardzo mi jest potrzebny właśnie ktoś taki jak pan komendant, historyk, doktor pan Paweł Wiwiała i chciałbym z nim sobie zwyczajnie porozmawiać na ten temat.
By mi tak nie przerywał, to tutaj widzicie, już musiałby podjąć decyzję, co z tym robić. Czy ukrywać, bo to wtedy jest ukrywanie lub opóźnianie informacji. Panie Rafale, proszę napisać, to nie do mnie, to nie u mnie, 30 dni na odpowiedź, raczej nic z tego nie będzie. <laughs> O, to pamiętajcie, że mówił historyk, który się pasjonuje historią, no nie? Bo jak się już idzie na takie rzeczy, to się raczej jest pasjonatem. Ogarnia się mniej więcej nie tylko mały fragment, ale ogólnie historyczne rzeczy się ogarnia, że są stopnie ewolucji człowieka. No nie? Tak jak mieliśmy średniowiecze i sobie możemy pomyśleć, co tam było, to teraz też jest w pewnym sensie takie średniowiecze w stosunku do tego, co będziemy mieć w przyszłości. Tak. Tylko że to się nazywa era oddzielenia ciebie od wszystkiego, co jest. To jest ta era. I teraz właśnie wyszliśmy z tej ery <laughs> i pan komendant tutaj miło by było, jakby rozpoznał, że są takie ery. A pamiętaj, że jak jesteś w erze, to nie wiesz, czym jest ta era. Więc jak jesteś w średniowieczu, to się nie orientujesz, że jesteś w średniowieczu. Dopiero musisz wyjść z ram średniowiecza, żeby ktoś nazwał to średniowieczem. Ale nie wcześniej. Bo my sobie teraz jak nazywamy naszą erę? Właśnie, to jest era transformacji, też można powiedzieć. Tak, jesteśmy w erze transformacji. Etap przejściowy między starym a nowym. Transformujemy się właśnie. I tutaj powtarzam jeszcze raz, pan komendant mi jest potrzebny do tej transformacji, ponieważ my wszyscy będziemy przetransformowani, a jak pan Paweł będzie się upierał i nic z tym nie będzie robił, bo wybrałem sobie jego właśnie ze względu na jego cechy, tak, więc albo okaże się mędrcem, albo szaleńcem, tak. A jak szaleńcem, to niestety ma po zawodach, że tak powiem, historycznie. W przyszłości będziemy uczyć, jak to doszło do tej transformacji, tak, na przykład. I kto wie, i tu może paść moje nazwisko, że taki był człowiek w tej erze transformacji, on poszedł do komendanta historyka, doktor historii zaczął go uważać jako wariata, to taki etap historii, a potem było dalej, dalej, dalej. Więc tutaj widzicie, wszystko zależy, jak to się wydarzy, bo ktoś to ruszy, pamiętajcie. Od kogo się ruszy. Potem będzie drugi, właśnie, ja mówię o tym drugim. Mówię też o tych drugich, jak prezes sądu, inni sędziowie, czyli wszyscy ci, co mnie nie chcą słuchać, <laughs> nie chcą mnie wysłuchać, czyli nie chcą podążyć za mną. Czyli jeżeli ja odpowiadam wam w tych materiałach, to tak naprawdę chodzi o to, czy podążacie za tym, czy nie podążacie. Jeżeli ja mówię o prawie istnienia, to albo podążacie za tym i mówicie no tak, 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 to ma sens, albo wasze umysły nie są w stanie podążać, czyli są wszędzie indziej niż podążani i powiedziecie, a nie chcę nawet tego słuchać, <laughs> nie chcę się temu przyglądać. Tak. O ile ja już jestem ustawiony w tym kierunku pozytywnym, <laughs> to pytanie, kiedy pan Paweł też będzie, bo pamiętajcie, że to wszystko się będzie odbywać za naszego życia, więc pan Paweł będzie albo bohaterem, albo będzie sobie wpluł brodę, że nic nie zrobił i każdy będzie pokazywał go palcem, bo inny był odważniejszy, chętniejszy, mądrzejszy, nie bał się, tak.
Nie bał się. Właśnie. A ja widziałem pana komendanta, pana Paweł Wiały, właśnie jak odbierał sztandar. Był odważny, taki odważny człowiek, który to robi. Brać na siebie taki sztandar. Bóg, honor, ojczyzna. <laughs> W tym słowie ojczyzna to jest też wersja ojczyzny w epoce średniowiecznej, tak jak mamy teraz, i ojczyzna przyszłości. Tak, pytanie, jak pan Paweł podejdzie do tego słowa ojczyzna i też będzie miał wyjaśnione słowo Bóg, bo tam jest Bóg, honor, ojczyzna i jeszcze jest tutaj ten środek, honor, tak. To trzeba wyjaśnić, co jest na sztandarze. Więc jakbym przyszedł do pana Pawła i zapytał się, a co to Bóg? To jest twój sztandar. Że go nosił i słuchajcie, prędzej wszyscy policjanci zginą, a sztandar ma przetrwać, bo takie kiedyś były zasady wojen, nie? Że zdobywało się sztandar. Tak, ten sztandar jest ważny. Bardzo ważny. A synchroniczności się ułożyło, że teraz niestety pan Paweł będzie musiał powiązać ten sztandar. Zrozumienie i tą powagę, bo on to odbierał na rynku w mieście. Zaprosił gości, sędziów, polityków. Kupa polityków była, ksiądz był, Rada Miasta była. Najważniejsi w mieście spotkali się u nas w piątek. Tak. A pan Paweł wam może opowiedzieć o Bóg, honor, ojczyzna. Więc zaczynamy o Bogu. Czy Bóg jest w zewnętrznej rzeczywistości, czy w wewnętrznej rzeczywistości? Czym jest Bóg? Czy Bóg jest poza mną? Czy może to jest aspekt mój? <laughs> Może ja jestem już boski, a nie dopiero, że ja dążę do Boga, że nie ma ze mnie w Boga. Ja jestem boski, tak. Jestem boskim pomysłem, ważnym pomysłem, tak. Bo Bóg nie robi zbędnych rzeczy, pamiętajcie. Kreacja nie popełnia błędów, więc tutaj każdy jest ważny. Więc tak samo ja jestem ważny, pan Paweł i sztandar też jest ważny. Ważne jest też to, co głosimy i powtarzamy, więc jeżeli głosimy i powtarzamy nie swoje prawdy, to kim jesteśmy? Zaprzeczeniem boskości. Izolacją właśnie, odrzuceniem, separacją. Tak, tak. Napisać to jedno, a zrozumieć to drugie. A jeszcze kto bierze na siebie odpowiedzialność za to, co robi? Za te zrozumienia. Bo tak naprawdę z perspektywy czasu, gdybyśmy udali się do przyszłości i z przyszłości byśmy oglądali takie na przykład wydarzenie u nas na rynku w Jaworznie, jak odebranie sztandaru, gdzie tam był ten ksiądz, to się okazuje może, że ci ludzie w nowych czasach nigdy by tego nie zrobili, a jeżeli już by to zrobili, to chyba, żeby zobaczyć, jak to jest. O, ale każdy by wiedział, o co chodzi w tym, czym jest ksiądz, czym jest Bóg, czym jest sąd, czym jest policja. Każdy by już wiedział, czym jest prawdziwe prawo, tak? Czyli tak naprawdę ci ludzie, można powiedzieć, że nie do końca świadomi byli, co robią wtedy, kiedy robią. W pewnym sensie byli, tak? Bo to takie wszystko było, że tip-top, równiutko, ładniutko, ale w pewnym sensie właśnie ta amnezja, nie przypominanie sobie, nie połączenie powoduje, że robimy odwrotnie. Ale dalej myśląc, że to jest takie fajne, słuszne i drugi raz też bym to zrobił. W przyszłości już byś tego nie zrobił właśnie. Po prostu nie zostałbyś księdzem, nie zostałbyś sędzią, zostałbyś tym, co nazywamy politykiem. Nikt nie chciałby odgrywać takich ról, wcielać się w takie role. Naprawdę.
Wiele synchroniczności się nakłada na siebie. Bardzo dobrze. Tak, no cóż, jak pan komendant chce się widzieć na procesie cywilnym, do tych procesów cywilnych, to on ze mną by miał, co policjant, to proces cywilny, no bo on odpowiada za wszystko. Więc zamiast tego policjanta pracownika, on by odpowiadał za tego pracownika, no nie? Czyli zamiast pracownika odpowiada komendant. Właśnie, siedzi przede mną pracownik i komendant, więc najpierw odpowiada pracownik, proszę bardzo, głos dla pracownika. Proszę się wypowiedzieć w braku pieczątek na piśmie na przykład. Co pan powie? A teraz odpowiada pan komendant. Co pan powie, jeżeli nie ma pieczątki na piśmie? <laughs> Dalej pan chce mnie skarżyć na pewno, tak? Właśnie. <laughs> Tak. Także apel do pana Pawła, niech szybciutko oddaje mi skuter, bo ja pisać do niego nie będę w tej kwestii. <laughs> Bo ja już byłem dwa razy, nie chciał na mnie wysłuchać, to no to niech właśnie będą już niech zaczną być odpowiedzialni za to, co robią. Po prostu. Niech biorą we własne ręce sprawy, niech równają tę sytuację. <laughs> Tak. Bo nie spotykają się z osobą szaloną, widzicie, tylko można powiedzieć w pewnym sensie z wizjonerem, można powiedzieć takim badaczem spraw niezbadanych, o, nieokreślony naukowiec, o, tak bym siebie mógł określić na przykład. W pewnej roli społecznej oczywiście, bo w pewnej roli społecznej to ja mogę być technikiem dentystycznym. O, albo to, co mnie czeka w przyszłości, żeby wykładać praktyczną część techniki dentystycznej na uczelni studentom stomatologii. O, widzicie, to też mogę być ja, jak się zdecyduję właśnie, <laughs> bo miałem taką propozycję, widzicie, więc tutaj można społecznie grać wiele ról właśnie, a jedną z tych ról, na przykład dla pani sędzi Moniki Organiściak, to ja gram rolę zupełnie niepoczytalnego. <laughs> Widzicie, z pewnymi rzeczami to ja się utożsamiam, owszem, ale z pewnymi rzeczami to już nie. Takimi pomysłami na traktowanie mnie jako zagrożenie społeczne to ja się raczej nie identyfikuję, więc jak ktoś mi tutaj wmawia o takich rzeczach, to nie. To się z tym nie utożsamiam, więc te pieczątki, te słowa po prostu nie należą do mnie. Nie przypisuję sobie rzeczy. Właśnie, tak samo jak sobie nie przypisuję innych rzeczy, a sobie przypisuję te. Przypisuję sobie te, które mi służą właśnie. O, właśnie mogę sobie przypisać na przykład twórca kanału o systemie i o prawie. Pamiętajcie, wy tego jeszcze nie zrozumieliście, wielu z was tego nie rozumiało jeszcze, ale prawo jest tylko i wyłącznie jedno. Jedno i potem sobie możesz dodać tylko jedną nazwę do tej prawa, a nie tak, że mamy prawo, a potem sobie dopisujesz wyrazy i masz prawo karne, prawo dla dzieci, prawo na przykład jakie lekarskie jest, no, co jeszcze mamy? Różne prawa. Prawo kanoniczne, tak. To nie jest prawo. <laughs> To nie jest prawo. To jest wszystko inne niż prawo.
Tak, bo prawo jest jedno. Więc nie może być prawo tego, prawo siego, prawo owego i jeszcze takiś, siakiś i owakiś. Nie. Jedno prawo. Jedno prawo istnienia. Prawo ja. To jest tylko jedna rzecz. Wszystko inne, pamiętajcie, nie jest prawem, ale to są reguły i regulacje. Często one są narzucane. Dlatego przypomnijcie sobie, czym jest prawdziwe prawo. I tak jak wiele razy mówiłem, też tego nie zrozumieliście. Jeżeli ruszycie od prawdziwej podstawy, w tym przypadku od prawdziwej podstawy prawa, to będziecie mieć wyjaśnione. W przeciwnym razie dostaniecie wszystko, tylko nie jedno wyjaśnienie, na przykład prawa. Więc macie wyjaśnienie prawa karnego, wyjaśnienie prawa cywilnego, macie też prawo zwierząt, prawo ludzi, prawo morskie, o widzicie, takie prawo naturalne. To wszystko jak weźmiesz do kupy i mówisz tak, chcę wydobyć z tego prawo, taką esencję, no nie, bo ten wyraz cały czas pozostaje przy tym, to nie będzie razem zgodne. Nie może być. Nie może być, widzisz, bo prawo jest tylko jedno. Kto reprezentuje prawo? Każdy reprezentuje prawo, tak naprawdę, bo każdy jest prawem. To jest taka rzecz niezbywalna. Więc twoje prawo, moje, kogoś, wszystkiego jest zawsze i wyłącznie takie samo i ono nie może być zmienione, nadpisane ani usunięte. To niemożliwe. Właśnie. A że żyjąc w tej erze zapomnienia od wszystkiego, co jest, po prostu zapomniałeś o tym właśnie, a musisz sobie stworzyć zamienniki <laughs> do tego prawa, więc dostaniesz kupę różnych rzeczy, ale w tej erze nie dostaniesz właśnie tego. Dopiero wychodząc z tej ery dostajesz odpowiedź na pytanie, czym jest prawo. Dopiero, widzicie, i teraz dopiero jak się pojawia ta definicja, ta wiedza o prawie, to znaczy, że już chociaż jeden z nas w tym polu mentalnym, tak, na tej planecie, wyszedł z tej starej ery. Jak jeden wyszedł, to wyjdzie i drugi, i trzeci, i potem cała planeta będzie o tym wiedzieć. Tak. Czyli innymi słowy, będziemy musieli przedefiniować te rzeczy, które nazywaliśmy prawem karnym i te wszystkie, co wam mówiłem. Możecie sobie tak z ciekawości siąść i spisać, jakie znasz prawa. <laughs> Tak, więc ja tutaj panu Pawłowi proponuję, żeby przeszedł do nowej ery. Wtedy wszystko się zgodzi, naprawdę. Takie zgodne będzie między nami. Pojawi się dosłownie większa zgodność na planecie dzięki panu Pawłowi i innym kolejnym. Bo jeżeli każdy z nas wreszcie zrozumie, czym jest prawdziwe prawo i będzie tym prawdziwym prawem, to będzie odpowiedzialny i to wszystko. Czyli będzie najbardziej sobą, najbardziej jak potrafi. Więc wyszliśmy z ery, to znaczy, że jesteśmy już gotowi i nie ma na co czekać. Tak. Po prostu. Więc tutaj trzeba ruszyć z miejsca. Aha, i oddać mi ten skuter, proszę.
Nie zaczynaj nigdy z aniołami, bo to może skończyć się Piekłem. Są anioły, że przyłóż do rany, ale czasem któryś się wścieknie. Nie uciekniesz wtedy przed nami, nie zaczynaj nigdy z aniołami.